Siemaneczko i zapraszam na kolejny test. Dziś sobie wracamy do testów rakiet, do serii Diabolo. Jeżeli chodzi o te rakiety, to testowałem JR4. Dziś przetestujemy sobie JR1, czyli teoretycznie, wiecie, te najsłabsze. Chociaż no nie mogę tak powiedzieć, bo jeżeli chodzi o JR4, to one jak na latające kijki, bo wiecie, no albo jak na małe rakietki, to one całkiem spoko wypadły. Tam chyba dałem ocenę 5+, czyli taki średni produkt z zalążkiem na niezły, co jest i tak dobrą oceną jak na właśnie takie małe rakietki, można powiedzieć. Są jeszcze JR6, JR8, może przyszłościowo również je przetestuję. I co by jeszcze tu powiedzieć, no JR4 zrobiły, jeżeli chodzi o długie filmy, całkiem niezłe wyświetlenia, całkiem niezłe wyświetlenie, może bardziej tak, jeżeli chodzi o film długi, bo wiecie, ja w tych filmach długich to tam mam powiedzmy do 100 wyświetleń max, czasem się zdarzy 200, 300, zależy jaki produkt testuję. Diabolo JR4 chyba tam zrobiły, nie wiem, 700 wyświetleń, także jest naprawdę, o dziwo się zdziwiłem, że takie rakietki latające kijki takie wyświetlenia jak na mój kanał zrobiły. Nie mówimy tutaj o shortach, bo shorty to wiecie, od 2000 wyświetleń wzwyż idą, aczkolwiek no i tak jestem zdziwiony, że te rakietki tak dobrze się przyjęły, można powiedzieć, dlatego zakupiłem sobie JR1, czyli teoretycznie te słabsze, ale co mnie jeszcze zaskoczyło w JR4, to że jak na takie małe rakietki one mają naprawdę jakiś, powiedzmy, hook na niebie, jakoś to wygląda, efekt też szybko nie znika, także jeżeli chodzi o takie małe rakietki, no to jak najbardziej polecam, tak? Ja to nazywam latającymi kijkami. Ale dobra, dziś JR1, zobaczymy jak to wypadnie. Tak się prezentuje to opakowanie. Myślę, że nie muszę wchodzić w kadr, w całości je widać. Diabolo, naprawdę bardzo ładna szata graficzna. To te rakietki również charakteryzuje, bardzo ładnie to wygląda. Po prostu przykuwa oko, bym powiedział. No i co? JR1, 12 sztuk, oczywiście każdą będziemy sobie testować pojedynczo. Przechodzimy do jakiegoś omówienia opakowania. Diabolo, mamy naszego diabła, JR1, rakiety od Jorge. Możecie sobie zeskanować, zobaczyć jak to wygląda. Efekty są, czyli troszeczkę chłodno jest, także przepraszam za moje sapanie, jeżeli będzie to słychać. Zielone gwiazdki, czerwone gwiazdki, trzaskające gwiazdki, białe migoczące gwiazdki, srebrne rybki, różnokolorowe gwiazdki, także efektów troszeczkę jest. Oczywiście potem po omówieniu opakowania Wam powiem, w jakiej kolejności będziemy to sobie odpalać, czyli jaki efekt będzie najpierw. Tak to się prezentuje, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Tak się prezentują boki tego opakowania. 12 sztuk. Rakiety Diabolo.
12 sztuk. Przechodzimy do tyłu. Instrukcja w języku polskim jest na samej górze. JR1, rakiety klasa druga. Minimalna bezpieczna odległość 8 metrów. Widzowie powinni znajdować się w odległości również co najmniej 8 metrów. Produkcja chińska dla osób powyżej 18 roku życia. No i znaczy minus, no nie nazwę tego minusem, aczkolwiek no nie ma tutaj żadnego, wiecie, żadnej plastikowej rurki, żeby w cokolwiek te rakiety włożyć. Także w moim przypadku będę się posiłkował szklaną butelką. Oczywiście czymś ją jeszcze dodatkowo, myślę, obłożę. Chociaż no wiadomo, taka rakietka mała no nie jest w stanie tej... Ona nie ma na tyle mocy, żeby tą butelkę przewrócić, aczkolwiek dla bezpieczeństwa lepiej jeszcze właśnie szklaną butelkę czymkolwiek obłożyć. Tak to wygląda. Przechodzimy tutaj do tyłu. Tutaj chyba takie najważniejsze informacje. Ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu jest, producent Jorke, fajerwerki tylko na trzeźwo. Tu jeszcze macie ikonki, jak prawidłowo odpalać. Czekajcie chwilkę. Aha, no tak, no właśnie, to jest właśnie pokazane, czyli nie wbijając rakiety w ziemię, bo ona może nie wystrzelić do góry i nasz wystrzał odbędzie się na gruncie. Także pamiętajcie, tu macie to jeszcze dodatkowo, no widzicie na ilustracji, rakietka właśnie jest włożona tutaj właśnie w taką plastikową rurkę, można powiedzieć, lub szklaną butelkę też to może być. No i prawidłowo właśnie odpalać na wyciągniętej ręce, minimalna bezpieczna odległość, tu jeszcze macie 8 metrów. Certyfikat jest, NEC na 12 sztuk, 30 gram, no i jeszcze partia, 2025 rok. Dobra, przechodzimy sobie teraz do omówienia każdej z rakiet, ale naprawdę szata graficzna zasługuje również na uznanie. Dobra, najpierw Wam pokażę, w jakiej kolejności będziemy to sobie odpalać, a później przejdziemy do omówienia, bo tu jeszcze będę musiał zerwać te papierki, zresztą widzicie, te ląty są, one się wydają krótkie, ale one idą aż gdzieś dotąd, także zaraz będziemy zrywać te papierki, ale najpierw Wam po prostu zaprezentuję, jakie kolorki będziemy prawidłowo odpalać, w jakiej kolejności. Najpierw polecam zielone gwiazdki, dwie sztuki, także zapamiętajcie. No bo później wiadomo, na samym teście ja już nic nie mówię, tylko po prostu odpalam bez zbędnego gadania. Zresztą znacie mój format filmów, zawsze na początku jest długie omówienie. Później będziemy testować czerwone gwiazdki. Dwie sztuki. Następne dwie sztuki, jakie będziemy testować, to białe migoczące gwiazdki. Kolejne dwie sztuki to będą trzaskające gwiazdki. Przedostatnie dwie sztuki to będą różnokolorowe gwiazdki. No i na sam koniec zobaczymy sobie ten według mnie taki ciekawy efekt, sam jestem jak to będzie wyglądać, czyli mowa tutaj o srebrnych rybkach. Dobra, krótkie cięcie, ja sobie poobrywam te papierki i zaraz przechodzimy do dokładnego omówienia.
No i mam dla Was złą informację, niestety w jednej sztuce, czyli będzie testów 11 <laughs> zamiast 12 rakiet. No nie ma po prostu lądu. Mowa tutaj o, czekajcie, crackling, czyli o trzaskających gwiazdkach. Mowa tutaj, no patrzcie, jedna rakietka jest taka. W ogóle nie było lądu. Także no, niestety zamiast <laughs> 12 będziemy mieli 11 rakietek. No Chińczyk chyba zapomniał, kurczę, lądu dać. No wiadomo, coś to będzie rzutować na ocenę końcową, no bo zamiast 12 rakietek mamy 11. Aczkolwiek jeszcze jak zdarzy się jakiś niewypał, no to już całkiem będzie słabo. No, także uwaga, uwaga. Ale dobra, przechodzimy najpierw do tego i to już skupcie się, bo będziemy to właśnie w takiej kolejności odpalać. Na początku właśnie te dwie zielone gwiazdki. No i co? Weźmiemy sobie jedną sztukę do jakiegoś omówienia. No głównie te papierki, czekajcie, ostrość, obdzierałem z tego, żebyście widzieli, w jakiej prawidłowej długości jest ten lont, tak? Bo papierek jest gdzieś dotąd i może się wydawać, że ten lont jest taki króciutki. No nie, no widzicie, lącik jest bardzo długi. To mi się podoba, to ma no 3 palce powiedzmy, także jest naprawdę bardzo dobrze. Green Stars, nek na sztukę to 2,5 gram, Diabolo, szata graficzna bardzo ładna, fajnie mi się to podoba. No i co, te same informacje co z tyłu głównego opakowania, także nie będziemy przedłużać. Partia 2025. Tak to wygląda. Druga sztuka również zielona. Ląty naprawdę długie, fajne. Zielone gwiazdki najpierw. Później polecam czerwone gwiazdki. Może dwie sztuki naraz, od razu będę wam pokazywał, żeby to szybciej poszło. No widzicie, ląty naprawdę fajne. I również to ma 2,5 gram neku. Także tak to wygląda. Następne dwie sztuki to będą białe migoczące gwiazdki. Również 2,5 gram neku na sztukę. Ląciki naprawdę długie, fajne. Tylko właśnie teraz przechodzimy do tej jednej rakietki, która nie ma lądu. <laughs> No niestety, mowa tutaj o właśnie trzaskających gwiazdkach, czyli o cracklingu. No w sumie szkoda, bo efekt cracklingu naprawdę zawsze jest ciekawy. Będziemy mieli jedną taką rakietę, no widzicie. Jedna jest bez lądu, a nie mam żadnego zapasowego lądu, żeby tam wepchać, bo teoretycznie no mógłbym, ale no nie mam nic takiego niestety, także jedna idzie do kosza, że tak powiem. Jest jedna. Również nek 2,5 gram, trzaskające gwiazdki. Kolejne dwie sztuki to będą Różnokolorowe gwiazdki. Nek również 2,5. Wszystkie mają 2,5. Ląty naprawdę fajne, długie. No i co ostatnie, nasze srebrne rybki. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. W ogóle co to będzie za efekt, tego jestem ciekaw. Srebrne rybki, dosyć specyficzna nazwa, można powiedzieć. Ląty tutaj akurat całe. Także dobra, również 2,5 gram neku. Krótkie cięcie, zaraz sobie je wszystkie złapię w całość i Wam zaprezentuję. No i tak to wygląda. Zamiast 12, no niestety mamy 11 rakietek. Także szkoda, szkoda, że tam w jednej zabrakło ląciku. No ale dobra, zobaczymy, jak to się zaprezentuje na niebie, bo o to w tym chodzi, tak? Tak to wygląda. Co, z omówienia to by było na tyle. Rakiety Diabolo JR1, lecimy z testem.
Dobra, <laughs> czas na podsumowanie. No nie, nie tego się spodziewałem naprawdę. Jestem naprawdę bardzo zawiedziony. I tu już nie chodzi tylko o te latające kijki, o te rakiety, tylko ogółem, mówiąc o takim produkcie, o takich mini rakietkach. No wypadają one bardzo słabo. Już mogę bardziej polecić Sky Rockets chyba od Jorge. Zresztą je też otrzymałem niedawno. To będzie odcinek specjalny i one już wypadają naprawdę o niebo lepiej niż te JR1. Myślałem, że to będzie porównywalne do JR4 Diabolo. Nie, niestety. To jest, no można tak śmiało stwierdzić, niebo a ziemia. JR4 miały ten hook, miały ten efekt. W JR1 teraz, co testowałem je, to jest, tu nie ma ani hooku, ani efektu. Także i cena, znaczy już nie mówiąc o cenie, no cena nie jest ważna, jeżeli jest hook i jest bardziej w rakietach, wiecie, chodzi o efekt. Jeżeli nie ma efektu, to nawet cena się nie liczy. Tu nie ma żadnego efektu, naprawdę żadnego. Żaden efekt, <laughs> znaczy żaden efekt, bo tu nie ma żadnego efektu w każdej rakietce, no nie ma żadnego. Tu nie ma żadnego rozbłysku, nie ma kolorów, nie ma niczego, moim zdaniem. Także no, ocena będzie bardzo słaba. Nie będzie najgorsza, bo najgorszą ocenę to dawałem petardom, już nie pamiętam którym, ale były takie oceny -2, -4 na 10, coś takiego. Chociaż w sumie nawet nie powinienem tak oceniać w mojej skali od 0 do 10, ale jednak. Może dlatego, że byłem też wkurzony, że takie produkty są. Ale tutaj no muszę ocenić to w skali od 0 do 10 i ocenę wystawię 0. 0 na 10. Nie polecam absolutnie. Dlaczego tego nie polecam? Nie ma tu żadnego efektu, naprawdę żadnego. Żadnego efektu. Tu nie ma nawet najmniejszego błysku. Nie wiem, może macie inne zdanie na ten temat, jeżeli to obejrzycie.
Ja widząc takie coś na niebie, dla mnie to nie jest efekt. Coś, co miga na sekundę, coś, co udaje wybuch, a nie jest wybuchem, dla mnie to nie powinno nazywać się pirotechniką, dlatego <laughs> no 0 na 10. No dla mnie takie rakiety nie powinny mieć racji bytu. Myślałem, że będzie <laughs> naprawdę dobrze, bo JR4 robią konkretną, znaczy porównując do tych rakietek robią konkretną robotę. Chociaż tam dałem 5 plus na 10, bo jak na latające kijki to JR4 dają naprawdę radę. W opisie tego filmu wkleję link do testu JR4 i sami sobie to zobaczcie. Naprawdę jaka to jest kolosalna różnica, gdzie w tamtych rakietkach jest wybuch, jest efekt, a tutaj nie ma ani wybuchu, ani efektu. Także no przepraszam, ocena 0 na 10. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego testu.